Witam Was bardzo serdecznie na moim już 20. live w ramach DoggyBoom. Ja nazywam się Irina Kuźmina, prowadzę psie przedszkole DoggyBoom, a także konsultacje i treningi indywidualne. Oczywiście zajmuję się nie tylko szczeniakami, ale też psami dorosłymi. Pomagam dogadać się ludziom i ich czworonogom. A teraz o dzisiejszym live'ie. O czym będzie live 20? Otóż o targetowaniu. Targetowaniu, czyli komendzie NOS. No, pewnie Was zaintrygował <laughs> tytuł tego live'a. O czym my będziemy rozmawiać? Po pierwsze opowiem Wam o tym, czym jest targetowanie. Po drugie, po tym jak wyjaśnię, co to jest, wytłumaczę też, do czego możemy targetowanie użyć w treningu psa i generalnie w codziennym życiu z psem, a także jak nauczyć psa komendy NOS. I tak mniej więcej wygląda plan dzisiejszego spotkania. Witam Was bardzo serdecznie. Cześć Kasiu, strasznie miło mnie Cię widzieć. Więc przechodzimy do rzeczy. Pierwsza sprawa, o której chciałabym Wam powiedzieć, to oczywiście o tym, co to jest to nasze targetowanie. Od angielskiego wyrazu target, czyli cel. Karen Pryor w swojej książce Najpierw wytresuj kurczaka nazwała targetowanie celowaniem. To znaczy ona nazwała na pewno targeting, tylko że tłumacz użył w polskim tłumaczeniu jej książki wyrazu celowanie. Więc kiedy będziecie spotykać jeden czy drugi termin, to jest to samo. Co się kryje pod pojęciem targetowanie w treningu psa? Otóż targetowanie to jest nauczenie naszego czworonoga, by na naszą komendę, na przykład nos, ja używam komendy nos, ale może być również dobrze to komenda touch, grunt, żeby była krótka i zwięzła. Więc na komendę nos pies dotyka targetu. Targetu, czyli celu. Co może być celem? Oczywiście może być dowolny obiekt, ale ja używam ręki. Tak, ręka człowieka jest dla mojego psa celem do dotknięcia. Po co nam targetowanie? Otóż opowiem Wam i pokażę na filmikach, jak możemy zastosować targetowanie w codziennych sytuacjach z psem, na spacerach w domu, w nauczaniu komend, określonych zachowań. Natomiast targetowanie używało się od wieków i to wśród ludzi. Wyobraźcie sobie, że na polach bitew w średniowieczu, a nawet i wcześniej, oczywiście dowódca miał zawsze jakąś flagę, jakiś, jak to się mówi, Boże, no powiedzmy, że flagę, <laughs> tak?
proporczyk czy jakiś inny tam symbol, tak, ich wojska używał właśnie jako targetu, żeby wszyscy wojownicy wiedzieli, gdzie mają się kierować, gdzie jest ich dowódca. W dzisiejszych czasach targetu używają na przykład przewodnicy turystów. Jak byłam w Wenecji dawno, dawno temu, ale oczywiście była strasznie zatłoczona, bo był to akurat taki sezon, gdy było mnóstwo turystów, to pamiętam najbardziej, że nasza pani, która nas oprowadzała po Wenecji, też miała jakiś patyk z jakąś chorągiewką i trzymała wysoko nad głową, żebyśmy wszyscy widzieli, za kim mamy podążać, bo w tym tłumie była bardzo duża szansa, że się pogubimy. A więc to też jest targetowanie. Więc dla naszych psów najprostszym targetem <laughs> będzie nasza ręka. Ale jak widzicie tutaj na obrazku jest Fredzik. I Fredzik to jest pies, który 2 lata temu był w moim przedszkolu. No to są maluchy. Jak do mnie przychodzą naprawdę małe szczeniaki, to ciężko by było nauczyć psa targetowania na rękę. Albo człowiek musiałby chodzić cały czas schylony, zgięty w pół, albo pies musiałby doskakiwać do ręki, a tego nie chcemy. Więc pomocna jest taka oto łapka, łapka na muchy. Podpatrzyłam ten pomysł i tutaj podziękuję Litce Kacperskiej, bo byłam u niej na kursie klikerowym w Litkowie. I tam właśnie zobaczyłam, że z końmi pracowała nad targetowaniem za pomocą łapki na muchy. No i stwierdziłam, że to jest idealny pomysł, by wykorzystać łapkę na muchy w treningu targetowania szczeniaków, tak żeby się nie schylać. <laughs> Więc mam w domu mnóstwo łapek, staram się wykupywać z okolicy wszystkie w kolorze żółtym, bo jak pamiętamy, psy bardzo dobrze rozróżniają akurat żółty kolor i odcienie żółtego i pomarańczowego i niebieski, ale wolę żółty, na tle trawy jest bardziej wyraźny. A więc wiemy już, o co chodzi w targetowaniu mniej więcej. I teraz przygotowałam dla Was parę filmików. Aha, zaraz przejdę do filmików, natomiast chciałabym powiedzieć, że moi drodzy słuchacze podcastów, każdy live powstaje następnie w formie audio i trafia na Spotify, Spreaker, na iTunes, gdzie możecie słuchać podcastów. I po pierwsze chciałabym Wam bardzo podziękować za super pozytywny odzew na temat mojego gadania. To jest bardzo przyjemne, bardzo miło, że słuchacie i że Wam się podoba. Natomiast czuję, nie chcę, żebyście byli poszkodowani, ponieważ puszczam tu króciutkie filmiki. Niektóre są też z moim gadaniem, więc w sumie nic straconego, <laughs> możecie mnie słuchać. Ale tam, gdzie są ćwiczenia, to ja te wszystkie filmiki dzisiaj po live'ie wrzucam na YouTube. Na YouTubie znajdziecie mnie na DoggyBoom Tak, DoggyBoom. <laughs> Czemu ja się zastanawiam? Oczywiście, że na DoggyBoom. Na YouTubie mnie znajdziecie i tam będą dzisiejsze filmiki z mojego live'a, tak? Żebyście mogli posłuchać podcastu, a później zerknąć, jak na filmikach wyglądały ćwiczenia targetowania. No dobra, a teraz pierwszy filmik, w którym krótko podsumowujemy to, co przed chwilą powiedziałam.
Dziś pokażę Wam naukę targetowania. Czym jest targetowanie? No dziwne słowo, ale od angielskiego target, czyli cel. A więc targetowanie to jest dotykanie przez psa nosem wskazanych przedmiotów, a ja lubię akurat targetowanie ręki. Wydaje mi się, że targetowanie ręki jest najbardziej przydatne, bo rękę zawsze mamy przy sobie. A więc, co potrzebujemy? Czego potrzebujemy? Potrzebujemy klikera, potrzebujemy psa, pies jest gotowy i potrzebujemy naprawdę dużej ilości, no to nie są wszystkie, które mam, drobniutkich smakołyków. Tak, widzę, że targetowanie praktycznie <laughs> jest rozpoczęte. Słuchajcie, teraz tak, wzięłam smakołyki, czyli paróweczki w lewą rękę. Ja w ogóle będę targetować psa na lewą rękę i pokażę Wam, jak to się odbywa od początku, bo Brysia tego ćwiczenia nie zna. Nieprzypadkowo tak sobie tutaj tą ręką ściskam paróweczki, ponieważ żeby ułatwić psu naukę targetowania, dobrze jest, żeby ten zapach był właśnie w ręku. A więc od czego zaczynamy? Wystawiamy rękę i w momencie, gdy pies dotknie ręki nosem, ja kliknę i natychmiast ją nagrodzę. Najpierw na targetowanie używamy komendy nos, ale ja jej nie wprowadzam od początku, tylko na początku sama ręka. Super, brawo, tak. I natychmiast nagroda. I jeszcze raz. Super, brawo, tak. Brysia nie wie, o co mi chodzi, bo to bardzo dziwne ćwiczenie.
Okej, więc parę słów było w filmiku i pokazałam, jak Brycha targetowała i to są początki, bo ja Brysi targetowania nie uczyłam. Ona generalnie ma nawyk dotykania wszystkiego łapami i targetowanie łapą idzie jej bardzo dobrze. Ona w ogóle wszystko załatwia łapami. Natomiast pokażę Wam później, jak uczyłam targetowania moleńkę. I a propos smakołyków, do targetowania akurat w tym filmiku użyłam oczywiście drobno pokrojonych paróweczek, <laughs> które rzeczywiście zawsze wiodą prym w nagradzaniu. Natomiast bardzo dobrze sprawdza się też pasztet, bo pasztet jest jeszcze lepszym targetem. Wystarczy delikatnie posmarować dłoń pasztetem. Naprawdę to nie musi być 5 deka, tak? To ma być naprawdę troszeczkę, ale zapach będzie tak intensywny i pies dotknie i jeszcze zostanie z noskiem przy ręku przez chwilę, ponieważ zliże ten pasztet, więc będzie dłużej targetował dłoń, co uważam za plus, bo my to będziemy wykorzystywać w nauce dalszych zachowań.
Pokażę Wam teraz, a więc paróweczki albo pasztet. Naprawdę pasztet bardzo dobrze się sprawdza. Pokażę Wam teraz kolejny filmik. Już puszczam.
Do czego służy targetowanie? Słuchajcie, no niby to jest zupełnie głupia komenda. Po co pies ma dotykać naszej ręki nosem? Ale wyobraźmy sobie sytuację, kiedy mijamy coś niepokojącego, coś, na co pies ma zwyczaj szczekać, rzucać się, nakręca się niepotrzebnie. Jeśli zaproponujemy wtedy psu zachowanie alternatywne, czyli coś, co on umie zrobić i wtedy dokładnie wie, czego od niego oczekujemy. Najprostsza komenda, która wtedy może nam pomóc, jest właśnie komenda nos. Wtedy pies wykona ją, my go możemy nagrodzić. W ten sposób może jakiś tam obcy pies przejść obok i unikniemy sytuacji konfliktowej, tak, pomiędzy naszymi psami. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, możemy za pomocą tej komendy nauczyć psa podążać za ręką. A to już nam bardzo pomaga na przykład przy ustawieniu psa przy lewej nodze albo przy obejściu wokół przewodnika.
Otóż targetowanie może być przydatne w nauczeniu bardzo wielu bardziej złożonych zachowań, których będziemy oczekiwać od czworonoga, czy też każdego innego zwierzaka. Tak naprawdę za pomocą targetowania ssaki morskie, lwy morskie, delfiny są uczone na przykład wyskakiwania z wody na piłeczkę. Jest to dosyć znany popisowy numer, choć powiem Wam szczerze, nigdy nie byłam w delfinarium. Jakoś mnie to nie przekonuje, ale popisowy numer delfinów to jest wyskok z wody, dotknięcie piłeczki i oczywiście wskoczenie do wody. No więc jak to jest robione? Oczywiście, że za pomocą targetowania. Najpierw się uczy delfiny dotknięcie nosem piłki, która jest tuż nad wodą. Następnie 5 cm do góry, 5 cm do góry i jeszcze, i jeszcze. I w ten sposób, wiedząc, że trener oczekuje dotknięcia nosem piłki, która jest coraz wyżej, delfin skacze coraz wyżej. Jeśli nasze zwierzę, czy to jest pies, czy to jest na przykład koń, naprawdę bardzo lubi komendę nos, czyli nie tylko ją wykonuje, dotyka dłoni, ale też chętnie podąża za dłonią, albo za taką łapką, jak tu widzimy na obrazku, to możemy też nauczyć naszego psa na przykład wsiadania do samochodu, jeśli nie umie tego albo niechętnie to robi, wchodzenia do klatki kenelowej, konia władowanie do przyczepy, tak? Tutaj zastosowań może być mnóstwo. Więc i przede wszystkim wtedy umysł zwierzęcia jest Przyłącza się z tego, powiedzmy, ze stresu, który jest związany z jakąś czynnością, na przykład dla psa, który boi się wsiadać do samochodu. Jeśli zaczynamy proponować psu komendę nos i stopniowo w ten sposób wprowadzamy do samochodu, to pies zaczyna myśleć o komendzie, podąża za ręką, jest nagradzany i kompletnie zapomina o tym, że boi się samochodu. Samochód zaczyna się kojarzyć z fajnym ćwiczeniem. A więc naprawdę przydatna komenda. Poza tym, tak jak mówiłam, w momencie, kiedy nasz pies się rozproszy, ale jeśli bardzo dobrze zna i lubi komendę nos, na przykład, nie wiem, na ulicy idziemy i z naprzeciwka ktoś idzie z psem rozszczekanym, który ewidentnie idzie w naszą stronę, nie mamy możliwości manewru, to poprośmy naszego psa o komendę nos, poćwiczmy z nim chwilę, żeby się odwrócił od tego psa z naprzeciwka. W ten sposób unikniemy konfliktu. Oczywiście każdego psa można nauczyć komendy nos. Przykładem będzie moja Moleńka, <laughs> która generalnie, ona nie jest super wytrenowanym psem. Wiecie, ona jest po prostu bardzo grzecznym psem, tak? Natomiast ciężko ją wkręcić w trening. Ona prędzej się od razu położy i będzie patrzyła na mnie z uwielbieniem. Ale jak zobaczycie, tą komendę bardzo polubiła. On oczywiście wykonuje podstawowe komendy, natomiast nie jest takim pracusiem jak Brycha. <laughs> Natomiast chciałam pokazać, jak się zaczyna pracę z psem, który totalnie nie zna tej komendy. I teraz pokażę Wam naukę komendy nos mojej ukochanej Moleńki.
A więc, jak zaczynamy naukę targetowania? Najpierw mamy pachnącą czymś smakowitym rękę. Możemy ją posmarować kiełbasą, pasztetem lub czymkolwiek, co nasz pies natychmiast wyczuje. I zapewniam Was, że powącha tą rękę. I wtedy, gdy powącha, my powiemy super albo klikniemy i nagrodzimy psa, pokazując mu w ten sposób, że o to nam właśnie chodziło. I zobaczymy, jak nam pójdzie z Moleńką. Ona akurat poszła sikać, więc <laughs> damy jej chwilę przerwy. Terrier ma zawsze ważniejsze sprawy na głowie niż trening. Albo poszła szukać krecików, co też jest możliwe. Molik, chodź tu do mnie. Chodź, Molula. Chodź, kochana, chodź. Chodź, dobrze. Dobry pies. Tak, super, brawo.
Tak? I nagrodzimy.
I pokażemy psu, czego od niego oczekujemy. Brawo, pies, super. Tak jest, super. Brawo, pies, super. Tak, tak, brawo.
Super, brawo pies! Tak, oczywiście o to chodzi. Brawo pies! Super, super, bardzo dobrze. Brawo, brawo moleńka. Jesteś dobrym psem. Brawo! Co za targetowany pies. Super, brawo. Gdy pies odruchowo dotyka nosem ręki wyciągniętej, wprowadzamy komendę nos. Nos. Super, brawo, tak, tak, tak. Nos. Super, brawo. Widzicie, wypowiadam tą komendę dosłownie ułamek sekundy, zanim pies dotknie mojej ręki. Nos. Super, brawo, kochani.
Jak widzicie, na początku to jest pierwsza sesja z moleńką, więc na początku ta ręka jest bardzo blisko psiego nosa, tak na wysokości głowy psa i bardzo blisko. Także sam zapach tej parówkowej ręki sprawi, że pies wyciągnie nos, żeby mnie powąchać. Tak? Dopiero kiedy ten odruch jest już dość wyraźny i praktycznie pies odruchowo wyciąga nosek w kierunku naszej dłoni, dopiero wtedy na sekundę, ułamek sekundy, zanim pies dotknie naszej dłoni, wypowiadamy komendę nos. Więc najpierw wyćwiczymy zachowanie, a później dodajemy komendę. Komenda oczywiście musi ułamek sekundy przed dotknięciem. I oczywiście, jak zawsze, nie przesadzajmy od razu z rozproszeniami. Czego nie robimy? No nie robimy takiej rzeczy, że wyciągamy rękę metr od psa, kiedy pies na dodatek jeszcze wącha ziemię albo patrzy gdzieś tam na sąsiada. Nie wyciągamy ręki metr od psa i nie mówimy nos, bo w tym momencie psujemy całą zabawę. Pies nie wie, o co nam chodzi, pies nie czuje zapachu ręki, pies nie wie, czego się spodziewamy. W tym momencie to nos, jeśli powtórzymy to wielokrotnie, to po prostu palimy komendę. Ona przestaje mieć jakiekolwiek znaczenie. Zróbmy tak, żeby w trakcie pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej sesji pies bezbłędnie wykonywał komendę. I wtedy dopiero kiedy to przyćwiczymy, będzie niemalże odruchowe sięgnięcie do dłoni, dopiero wtedy lekko odsuwamy rękę po 5-10 cm. I też odsuwamy o 5 cm dłoń, pies już zmierza ku naszej dłoni i tuż przed dotknięciem mówimy nos, tak? Nie robimy czegoś takiego, że dłoń już jest dalej, wypowiadamy nos i czekamy, bo to jeszcze nie jest utrwalona komenda. To musi tak naprawdę być zgrane w czasie. Ok, I kiedy pies już chętnie dotyka naszej dłoni, możemy spróbować prowadzenie za targetem, tak? Czyli tak naprawdę podążanie za dłonią. Bardzo przydatna umiejętność, na przykład przy ćwiczeniu komendy siad przy lewej nodze, przy obejściu i siad przy lewej nodze przy przywołaniu. Tak naprawdę przez przeszkody w ten sposób możemy poprowadzić malucha. Także chętnie Wam zaraz pokażę kolejny filmik z Moleńką, gdzie Moleńka stawia swoje pierwsze kroki w podążaniu za ręką. To nagrywałam filmiki w weekend, więc to nie było 10 sesji z Moleńką tak naprawdę, więc to nie jest jeszcze perfekcyjne, doskonałe, ale pokazuję, w jakim kierunku idziemy. Tylko rozłóżcie to wszystko na bardzo wiele etapów i wiele króciutkich sesji.
Gdy pies opanował komendę nos, możemy uczyć go podążania za ręką w ruchu, czyli podsuwamy rękę, mówimy nos i odsuwamy ją dosłownie o 5 cm na początek i czekamy, aż pies podejdzie. Nos, brawo, tak, mój kochany, tak jest. I znowu niedaleko, dosłownie 5 cm. Nos, super, dobrze, tak. W ten sposób możemy uczyć psa podążania za ręką. Brawo, pies, tak jest. I pokażę jeszcze raz, tutaj w drugą stronę. Molik. Brawo, pies, super, tak, tak. I jeszcze raz.
Słuchajcie, oglądam ten filmik i się normalnie wzruszam, jak Moleńka się stara. Dobrze, a więc jeśli mamy psa wielkości Moleńki, a przewodnik jest mojego wzrostu, to szczerze powiedziawszy, ta ręka jest bardzo dobrym targetem. Tak? Ja tu się nie muszę za bardzo schylać, bo jestem niewysoka. Moleńka jest takim pieskiem w sam raz, tak? Dobrychy tym bardziej. Natomiast jeśli mamy dość wysoką osobę, a pies jest malutkim szczeniaczkiem, to tak jak wspomniałam, możemy wykorzystać łapkę do nauczania. To naprawdę jest trochę wygodniejsze, tak, niż takie schylanie się praktycznie do ziemi. Natomiast później można przełożyć tą komendę na rękę. Kiedy nam pies troszkę podrośnie, bez problemu przeniesiemy to zachowanie na podążanie za ręką. Także nie będzie to problemem.
Natomiast jeśli, tak jak u nas w psim przedszkolu, maluszki uczę na łapkę, później <laughs> latamy z tymi łapkami po całym placu treningowym, gdzie maluchy chodzą przez przeszkody, przez jakieś tam do wody wchodzą, więc jest to po prostu super fajna zabawa. Dalej, jak ktoś chce rozwijać umiejętność targetowania, podążania za targetem, oczywiście polecam jednak przejść na rękę, ponieważ nie chcemy chyba spacerować z psem i wszędzie zabierać ze sobą łapki na muchy. <laughs> Tak więc to byłoby może troszeczkę dziwne. Dobra, to teraz pokażę Wam filmik nauki targetowania na łapkę z Czarlutkiem. To były jedne z pierwszych ćwiczeń Czarlutka i komendy NOS.
Przejść kawałek?
I znowu wystawić. Super.
Pięknie, pięknie, proszę.
Dobrze, znowu przechodzimy parę kroków, wystawiamy łapkę. Jak dotknął, klik smakołyk. Zawołać.
Charlie? Super, pięknie.
Super.
Dobry pies, no dobry pies.
Super.
Bardzo dobrze, bardzo.
Dobrze, pokazujemy znowu. Super. Bardzo ładnie.
Ekstra.
Nawet o rozkupieniu.
Zobacz tutaj. No pewnie, że pięknie.
Super.
Dobry.
A więc w ten sposób uczymy maluchy targetowania na łapkę. Tak naprawdę to może być dowolny przedmiot. Są też klikery z takim wskaźnikiem, z wyciąganym wskaźnikiem. Tutaj końcóweczka to jest taka mała kuleczka i może to być użyte jako target. Można na koniec przywiązać coś, co będzie bardziej widoczne dla psa, coś, nie wiem, żółtego na przykład. Tylko że tutaj jest też pewna obawa, że maluchy zaczynają jednak się tym bawić. Tak, jeśli przywiążemy jakąś wstążkę, coś, co je tak zachęci, co będzie się poruszać przed nimi, mogą zacząć się tym bawić. Co prawda łapka też niektóre psy, właśnie niektóre szczeniaki prowokuje do zabawy. To są rzadkie przypadki, ale też miałam w przedszkolu takie maluchy, które widząc łapkę, to po prostu uważały, że to jest doskonały obiekt do gryzienia. Więc tutaj z nimi wtedy jednak ręka, bo tutaj możemy więcej zadziałać. Łapkę traktują jak zabawkę. No dobra, i pokażę jeszcze na koniec filmik z podążaniem za targetem, który wykorzystaliśmy w ćwiczeniach z Fredzikiem, który pięknie pokonywał nasz taki mini tor przeszkód właśnie podążając za targetem.
Otóż bardzo mnie cieszy to, że Fredzik, który oczywiście podążał za łapką, która była delikatnie posmarowana pasztetem, więc to też były tak naprawdę, nie wiem, drugi, trzeci trening z targetem, ale on mimo to zwracał uwagę na przeszkody. On dokładnie sprawdził, powąchał równoważnie i tak dalej. On nie był tak wpatrzony, że po prostu na oślep tak szedł, tylko on sprawdzał przeszkody, więc mimo wszystko to była wskazówka. Target rzeczywiście był wskazówką, a Fredzik patrzył też, gdzie idzie. I na koniec oczywiście dostał mega ekstra fajną nagrodę. Powiem Wam, że to jest bardzo dobra forma uczenia maluszków, właśnie podążania, na przykład przez taki mini tor przeszkód. Poza tym psy naprawdę to lubią. To <laughs> kolejne ćwiczenie, które poza kontaktem wzrokowym też sprawiają, że pies uczy się czegoś zupełnie nowego, zupełnie innego niż zazwyczaj. No bo wszyscy zaczynają od komendy siad. Siad, zostań, leżeć, waruj. Tak, to oczywiście jest bardzo fajne, ważne, ale dla takiego małego szczeniaka może być odrobinkę nudne. My też oczywiście uczymy tych komend, ale to musi być urozmaicone czymś lepszym z punktu widzenia takiego szczeniaka, czymś bardziej atrakcyjnym, czymś zupełnie innym, które przy okazji, jeśli dobrze utrwalimy, może nam pomóc w trudnej sytuacji. Na koniec chciałabym tylko powiedzieć, że pamiętajcie, niech wasz pies zna chociażby 3 komendy, ale zna je bardzo dobrze, perfekcyjnie. I te komendy tak naprawdę być może wystarczą Wam, by z psem funkcjonować przez całe życie bez problemów. Niech to będzie przywołanie, bo to jest pierwsza i podstawowa komenda. Niech to będzie nawet komenda nos, co jest może i śmieszne, ale pomoże Wam na przykład, gdy chcecie minąć płot z rzucającym się za płotem psem. Wasz pies zazwyczaj też się rzucał, nakręcał, ale jeśli bardzo dobrze zna komendę nos, spokojnie na target za dłonią przechodzimy obok. Pies wykonuje komendę, już mamy zachowanie alternatywne. Coś mu proponujemy, on to wykonuje, jest ok, mijamy ten płot. Więc pamiętajcie, że to są bardzo proste komendy, ale muszą być w stopniu perfekcyjnym opanowane przez szczeniaka, przez dorosłego psa i oczywiście w różnych rozproszeniach. Jak zawsze, już nie będę się powtarzać, Albo i będę. <laughs> Jak zawsze zaczynamy, gdy nic się nie dzieje, w środowisku bez rozproszeń. Dopiero później, gdy nasz pies idealnie wykonuje komendę, wychodzimy z tym na spacer, wychodzimy z tym do miasta, wychodzimy z tym na przykład w ulicy, gdzie po prawej i po lewej za płotami szczekają psy. Tak, nie zaczynajmy od tego <laughs> wyzwania, bo będzie troszeczkę ciężko. Tak naprawdę spalimy komendę. Ok, i to jest wszystko, co chciałabym Wam dziś opowiedzieć o targetowaniu, o komendzie NOS. Możecie zacząć to ćwiczyć nawet dziś. Tutaj naprawdę niewiele trzeba. Czy używacie klikera, czy nie. Możecie zaczynać, tak? Może być super, może być tak, może być dobra, dobrze, ale oczywiście polecam klikera, bo kliker jest idealny w punkt. Dobra, jak zawsze oczywiście zapraszam Was do śledzenia nas na Facebooku DoggyBoom, na YouTubie. Tak jak mówiłam, filmiki treningowe trafią na YouTube już dziś. Zachęcam do zapisania się do grupy na Facebooku DoggyBoom, gdzie dzielimy się pomysłami, naszymi sukcesami, opisujemy problemy i oczywiście, jak zawsze, zobaczymy się za tydzień w poniedziałek o 12:00. Tymczasem też polecam Waszej uwadze dwa webinary, które mam na stronie DoggyBoom i które cały czas są dostępne. Trzeba je oczywiście kupić, ale nie są drogie. <laughs> Tak po prostu uważam, że to jest naprawdę kawał wiedzy, którą możecie wykorzystać już dziś w treningu w wychowaniu Waszych psów. Jeden to jest sekrety luźnej smyczy i drugi to jest 10 rzeczy, które musisz wiedzieć o wychowaniu psa. Uważam, że jeden i drugi naprawdę jest dobry. <laughs> Co tu dużo mówić? <laughs> Dobra, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za dziś. Kto jedzie na urlop, życzę miłego odpoczynku w drodze. Można zawsze podsłuchać podcastów. Tym samym też pozdrawiam moich słuchaczy. I do zobaczenia za tydzień. Ćwiczcie z Waszymi psami. Pamiętajcie, że w upały oczywiście ćwiczymy albo o świcie, albo już po zmierzchu. Nie narażajmy nasze psy na udar słoneczny, na przegrzanie, co jest oczywiście bardzo dla psów niebezpieczne. Spacery też, albo rano, albo bardzo późnym wieczorem. Dobra, no to <laughs> tyle i do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!